Au! Dlaczego? Czy oni się siebie nawzajem nie wstydzą? Jest mi autentycznie niedobrze. Chciałem zobaczyć z filmu Konopa Kanał Zero miażdży kanał sportowy i Friz poniża Gen Z, bo to jest jakiś temat właśnie typu ten YouTube Kids, więc zobaczmy.
Za ile to zrobisz, w której to udział bierze głównie ekipa Gen Z i w pierwszych dwóch materiałach wyemitowanych sześć miesięcy temu mogliśmy zobaczyć raczej standardowe wyzwania, takie jak opalanie natryskowe, piercing, zjedzenie ostrej papryczki czy dziesięć tysięcy kalorii. Bez katastrofy, ale wiadomo, że w takim formacie odcinków tę poprzeczkę trzeba będzie co odcinek troszeczkę podnosić, bo przecież kolejny odcinek nie może być słabszy od poprzedniego. W połowie stycznia Friz wrócił do tego formatu, jednak wyzwania zrobiły się
Ja pierdzielę, widziałem tą miniaturkę. Gdzieś chyba na karcie na czasie czy coś. Ta miniaturka jest taka obleśna. Tutaj chyba Konop ocenzurował, wydaje mi się, że to było widać, ale taka tryfobia, nawet jak, jak nie macie tryfobii, to i tak wam się odpali tryfobia. Cała łapa w jakichś dziurach i pijawkach.
Można było tam zobaczyć na przykład zakopanie w śniegu na pięć minut. W tym fragmencie miło byłoby zobaczyć jakieś ostrzeżenie dla dzieciaków, żeby na przykład nie powtarzały
Trypofobia, no przecież mówię tryfobia.
tego, bo jak jedenastoletni Dorian wpadnie z kolegą na pomysł, żeby przebić challenge Friza i siedzieć w śniegu nie pięć, a dziesięć minut, to może się to skończyć na przykład hipotermią. Serio, napis, ostrzeżenie, cokolwiek zrobiłoby tutaj robotę. Mieliśmy też picie jakiejś dziwnej mikstury, po której uczestniczka miała problemy żołądkowe, czyli po prostu sraczkę i pokazywała filmiki ze swoich kiblowych przygód.
Jednemu chłopowi w tym odcinku pijawka z... Pisze Milun.
Co?
Sobie jaja robisz. Co? Czemu mam taką jasną plamę?
To znaczy po prostu jak sra.
To jest właśnie dźwięk przegranej.
Kurwa, obrzydliwe. A skoro mowa o gównie, jeden typ zdecydował się dobrowolnie nosić pampersa i defekować się w niego przez kilka dni za kilka stówek.
Nie mam pojęcia, skąd wiedzieć, że mam pampersa, ale proszę bardzo. Ej, dobra, ogólnie leję.
Dość.
Ja pier... Co im się stało? Oni nie robili jakiegoś vlogowego kontentu dla młodych ludzi, który w sumie... Uuu! Co jest? Jest obleśne. No nie... ja pierdzielę. Kto to klepnął? Czemu? Uuuu! Jest mi autentycznie niedobrze. Dobra, przekatujmy się przez dalszą część tego filmu. Ja pierdzielę.
Jakieś naprawdę dziwne fantazje Friza. No nie wiem, no gratuluję. Nawet dzieciaki prowadzące fanpage Gen Z uważają, że ten czosnek nie ma do siebie żadnego szacunku i poniża się za odrobinę pieniędzy i
No kurde, zesrać się na odcinku w pieluszkę to jest trochę jak na niskie standardy wydatnych chłopaków. To by nawet nie zbliżyło się do pomysłu takiego.
popularności. Nie rozumiem, jak można dać się upokorzyć za kasę. Zgolenie głowy
O, zjechani przez Zugajka Edits.
E, powiedzieć wam ciekawostkę?
No dawaj.
Julia Żugaj mnie obserwuje. Jest w ogóle miła bardzo, no nie? I czasami ja jej piszę jakiś miły komentarz pod zdjęciem, że tam na przykład bardzo fajnie, gratulacje, jak tam było to zdjęcie zaręczynowe, czy jakieś tam inne. Albo ona mi też pisze miłe komentarze. Bardzo miło, no nie? Zupełnie z innej bańki jesteśmy, ale Julia Żugaj wydaje się strasznie sympatyczna. Bardzo, bardzo się cieszę, że taka osoba tworzy content dla młodych ludzi, bo wydaje, z tego co kiedyś tam widziałem na Twitchu nawet z wami, no to wygląda, jakby robiła spoko wartości, ale yy, spoko, w sensie, żeby wartości za tym szły spoko. No i, <laughs> moi mili, ciekawostka, jakie są efekty uboczne bycia obserwowano, y, obserwowanym przez Julię Żugaj? Po pierwsze, co najmniej raz dziennie, jak wchodzę na Instagrama i tak klikam sobie powiadomienia, to widzę, że na przykład jakieś Żugajka Edits cię obserwuje. Co najmniej jedno fankonto żugajkowe z samego faktu, że Julia Żugaj mnie obserwuje, to daje mi dziennie follow. <laughs> Po drugie, kilka dni temu jedno z tych kont do mnie napisało: ej, ale ty wiesz, że Julia Żugaj cię obserwuje. <laughs> Także taki big moment. Cute, no strasznie cute. Ja jestem, ja jestem bardzo dumny z kariery Julii Żugaj, że mamy takich wspaniałych twórców, którzy nie robią właśnie srania w pieluchy, a zamiast tego pokazują dzieciakom fajne rzeczy i mam nadzieję, że jak najwięcej dzieciaków będzie wybierać content Julii. Niesamowite, że jednocześnie obserwujecie Julię Żugaj <laughs> i Zandberg. No, to jest duality of men, no nie? Dwa typy moich obserwatorów.
Tyle. Ziomek totalny oblech. Pojawił się też challenge z pijawką, która najpierw została włożona do pępka, a później pijawka została położona na penisie uczestnika.
Oh! Dlaczego?
Muszę to widzieć z bliska, no chodźcie. Dobra, jest. Cicho, to jest Jackass prawdziwy. Boli? Boli, boli.
No co wszyscy reagowali śmiechem, nagrywali, robili zdjęcia.
To nie jest mina, którą masz w momencie, jak pijawka jest na twoim...
Wiadomo, normalizujmy dzieciakom fotografowanie nagich znajomych, na pewno dobrze się to może zestarzeć. Ten sam chłop w białych włosach był też wydepilowany w salonie przy wszystkich. Oprócz nóg mieliśmy też na przykład włosy łonowe czy na odbycie.
What the fuck? Czy oni się siebie nawzajem nie wstydzą?
Tak średnio. A, został mi klej, boli!
Wszystko było nagrane z
O!
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost.
A,
Ja nie wiem, co tam się odkleiło w obozie Friza, ale naprawdę obrzydliwe i bulwersujące są te odcinki. W duży dyskomfort wprawiły mnie też te miniaturki. Mamy tam na przykład e, Friza siedzącego obok kibla ze śmierdzącą pieluchą, motyw ran, jakichś wychodzących robaków z rąk i twarzy. Co ciekawe, to z tymi robalami mamy nawet kilkanaście wersji tej miniaturki. Frizu chyba testował, która jest najbardziej szokująca dla widzów i
Ej, co się tam stało? Ja to kojarzę tak, że Friz się przestawił na w sumie content dla takich młodych dorosłych i haha, pokazujemy lifestyle, a jednocześnie Gen Z to był taki content dla naprawdę młodych widzów. I sobie to egzystowało. I nagle widzę coś takiego. Ki- To, to była jakaś nagła zmiana? <laughs>
najlepiej się przełoży na kliki. I wiecie, to nie są gołcy czy jackasi z jakąś starszą publiką. Nie ma tam oznaczeń osiemnaście plus.
No kurde, nawet jak Gołcy oglądają dzieci, to, to przynajmniej Gołcy z założenia przynajmniej y, od początku informowali, że to ma być kanał dla starszego odbiorcy. No a jak Gen Z wydaje mi się, że od początku było kierowane do dosłownie smrodów małych.
Nie wiem, dropnijcie wasze opinie w komentarzach. O dziwo, nie widziałem, żeby ktoś w internecie szerzej skomentował te wszystkie filmy.
No, chyba Konop pierwszy to podchwycił i teraz Zgrzyt nagrał na ten sam temat. Ja pierdzielę, ale to jest dziwne. Zobaczmy sobie, co w Zgrzycie o tym mówili. Może rozwiną jakoś. Ale większość Gen Z ma już osiemnaście lat. No wiesz, ale to nie jest tak, że y, większość osiemnastolatków będzie oglądać ten content. Podejrzewam, że większość dwunastolatków prędzej.
Jakieś rzeczy z sikaniem do na przykład pampersa, bo taki challenge i tak dalej, albo goleniem się całkowicie gdzieś tam ze wszystkiego na, na łyso, włącznie z brwiami i tak dalej. No mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy, które się tam dzieją. No i do tego oczywiście jakieś porąbane miniaturki, takie wiesz, gdzieś tam frizowskie. On też chyba tam kilka wersji zawsze daje, która mocniej się kliknie i tak dalej. i tak dalej. No i Kono właśnie zwrócił uwagę, że to taka już trochę przesada, tym bardziej oczywiście biorąc pod uwagę target takiego projektu, no i ogólnie target ekipy jako takiej w związku z jej produktami, rzeczami, które wrzucają i tak dalej.
No tak, no szczególnie, szczególnie, że to jest robione z, razem z Gen Z, którzy byli produkowani jako ta młodzi- jeszcze bardziej młodzieżowa alternatywa ekipy.
Się cała grupa dorosłych ludzi, bo to są dorośli ludzie, i gość mówi, patrzcie, sikam, już widać, nie?
Pampersa wymienił.
I, i sika w pampersa. I oni wszyscy tam, no, no zachwyceni, <laughs> wiesz o co chodzi, no zachwyceni ci ludzie, nie?
O, ale się cieszę, że tego nie oglądam.
Krzyczą te wszystkie reakcje minionków, wiesz, tam, <laughs> aaaa, wiesz, bo musi
Nie wiem, ja myślę, że to jest już taki brain rot, który się pojawia w momencie, jak egzystujecie tylko i wyłącznie w bańce. Um, inaczej, jesteście takimi influencerami, ale nie takimi fajnymi jak jakiś Sajfan, można powiedzieć, czy Kacper Pitala. Bo to też przecież ludzie, którzy influencują, tylko jesteście influencerami typu fabryka kontentu i mamy, nie wiem, po dwadzieścia co najmniej lat, a musimy robić content dla ludzi w wieku dziesięciu lat często, więc y, wszystkie nasze reakcje muszą być podkoloryzowane, przerysowane, głośne, bla bla bla.
O. Osoba, która wysłała właśnie donata z likami OnlyFans Fagaty, mamy miłą przyjemność poinformować cię, że właśnie na takie okazje mam możliwość emitowania donate'ów w dogodnym momencie i podejrzenia także ich treści. Także reklamowanie czegoś takiego, po, pomijając jak bardzo niemoralne to jest, żeby takie liki sobie udostępniać, ale na cudzym streamie bez pytania sprawia, że pozostaje mi tylko do ciebie powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, odnajdź Boga w swoim życiu, tego ci szczerze życzę. Po drugie, dziękuję za dziesięć złotych, ale to nie pójdzie na ekran.
No ja nie wiem, znaczy, bo tak jak mówisz, z racji na to, co zazwyczaj omawiamy, no to ja mam tak, że jakoś mnie to nie szokuje niesamowicie, tylko mówię, no trochę przeginają i w ogóle. Trochę też ciężko mi, z racji, że nie oglądam, to ciężko mi powiedzieć, kto aktualnie tam jest odbiorcą, czy oni dalej mają tam osiem dziewięć lat, czy może już mają bardziej dwanaście trzynaście w sumie, bo jakby dorastają ci ludzie, jeżeli można tak powiedzieć, choć trochę i czy, czy to jest okej, czy nie.
Mhm.
Znaczy, słuchajcie, wystarczyłoby się przejść po e, w jakimś, zebrać młodych naukowców, studentów i niech się przejdą, zrobią ankietę wśród uczniów szkół podstawowych i przedszkoli, czy oglądają na bieżąco Gen Z i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Bardzo chętnie bym zobaczył taki rezultat.
Też jakby dodajmy, ja jestem przekonany, że to nie jest tak, że oni są upokarzani za te dwieście złotych, które jest na odcinku, bo to na pewno mają jakiś tam procent większy czy coś, zarabiają wszyscy z tego normalnie.
Nie no, mają kasę ogólnie, wiadomo.
No właśnie, mają kupę kasy.
No.
Tam ktoś się ostatnio chwalił, że sobie mieszkanie kupił, nie wiem czy nie Hania,
No.
Chyba Hania.
yy, że akt notarialny, więc to nie jest tak, że to nie, dostają dużo większe pieniądze za to. Świadomie to myślę robią, no i
Mam nadzieję, że Hania nie, nie wzięła udziału w tych odcinkach. O, ciekawy komentarz oj ryba. Pampers u dorosłego człowieka kojarzy się z odebraną godnością, tak słyszałam. Każda starsza osoba albo po, osoba po wypadku, która musiała założyć pampersa, mówiła, że czuje, że odebrano jej godność. No trochę, no. No to się nie kojarzy dobrze. Jak... Mi to się kojarzy albo, że ktoś ma jakieś e, bardzo niestandardowe e, fetysze i z tego wynika może ubieranie w dorosłym życiu czegoś takiego, albo ktoś po prostu jest schorowany po ciężkim wypadku i dosłownie potrzebuje tego do życia, więc moment, kiedy ja widzę, jak ktoś dorosły robi, zakłada coś takiego for fun, to pojawia mi się jakaś taka bardzo skrajna reakcja, taka bardzo, bardzo dużego zniesmaczenia. O, Beata pisze, miałam pampersa po cesarce, niezbyt przyjemny, no.
Ale bardziej mi...
I teraz Beata, zobacz kontrast jaki jest w momencie, jak widzisz, jak ktoś e, dosłownie sra czy tam sika przy znajomych w tego pampersa. To jest, e, nie wiem, coś, coś, coś takiego bardzo, bardzo niesmacznego w tym jest.
jak miałeś trzynaście lat, to przepraszam bardzo, trzydziestolatek to kto to dla ciebie był?
Ja pierdzielę.
To był jakiś, to była już bardzo stara osoba, jakiś dorosły tam, co sobie p***oli głupoty.
No, no, no tak, no. No.
No to gdzie my tam jesteśmy do tego?
No niby tak, ale...
Branżowo oczywiście. Ja się
No właśnie, ale to jest takie wyobrażenie, gadaliśmy o tym wczoraj, że to jest takie wyobrażenie, że jak macie dwadzieścia lat, to wam się naprawdę wydaje, że ktoś w wieku trzydziestu lat y, jest na zaawansowanym etapie życia, poważny dorosły. Boże, nie ma czegoś takiego jak wiek, w którym z automatu zaczynacie być poważnym dorosłym. Niektórzy poważnym dorosłym stają się w wieku dwudziestu, niektórzy w wieku czterdziestu i nigdy. W ogóle co to znaczy poważny dorosły, no? Prawdopodobnie chodzi wam o to, że y, ułożył sobie życie od linijki i nie robi niczego nowego. No a to jest, wiecie, to jest wasza decyzja w pewien sposób, albo to, że jesteście zmuszeni sytuacją życiową, żeby utknąć trochę w jednym miejscu, bo na przykład musicie e, pracować, a po godzinach zajmować się dziećmi, nie macie na nic czasu i siłą rzeczy trochę utykacie w jednym rytmie. Są ludzie, którzy mimo wszystko się starają i mimo wszystko, e, mimo wszystko nawet je, w takiej sytuacji walczą o to, żeby zachować trochę tą świeżość umysłu. To jest mega ważne, żeby nie przestawać się uczyć moim zdaniem nowych rzeczy, żeby nie przestawać e, próbować nowych rzeczy, żeby nie przestawać sięgać po nowe rzeczy, a nie utknąć jak zacięta płyta z myślą, że kurde, jak ja miałem dwadzieścia lat, to wszystko było najlepsze na świecie i teraz już tylko będę wracał do tego, co znam. To jest, to jest wielka pułapka. Niestety.
Tak, jest to szkodliwe, tak, jest to głupie, tak, jest to obrzydliwe, tak, wypacza to, yy, wiesz, yy, relacje międzyludzkie, ale moim zdaniem Friz z Łukim mądrze tym robią, no bo łatwo to zaraz odbić argumentem, pójdą na jakiś wywiad czy gdzieś powiedzą, przepraszam, jak wy możecie mówić, że to jest szkodliwe, jak obok macie goatsów?
Mhm. Mhm.
Gdzie goatsi to dużo mocniejsi, ale to, to jest to tylko do trzynastolatków.
No ale to trochę Konop też w to uderzał, że jakby te rzeczy, które tu widzi
Ja się zastanawiam, czy oni przy tym jednocześnie utrzymywaniu tak dużej liczby sponsorów na tak wielu różnych kanałach nie martwią się, że nagrywając jakieś sranie w Pampersa czy pijawkę przyczepioną do... Nie martwią się po prostu, że ludzie przestaną wchodzić w jakieś relacje biznesowe z nimi, no nie? To fajnie, że przez chwilę będą mieli sto tysięcy odsłon więcej, ale to im różnicy nie zrobi, a różnicę dużą zrobi to, że, że się od nich będą odcinać sponsorzy, jak, jak zobaczą, co, co tam jest stawiane.
ekipa i tego, tego, tego typu projekty bardzo często stają się więźniem własnej publiki i grupy docelowej, która, gdzie jesteś kojarzony z produktami, gdzie wiesz, wydajesz zeszyty w sklepie Dino, wiesz, o co mi chodzi?
Tak.
Yy, no bo początek roku szkolnego, a potem robisz taki content, gdzie pijawki se przyczepiasz do tego.
Tak, ale ich grupa docelowa też dojrzewa, dorasta i ich content musi ewoluować razem z...
No, ja się tu nie zgodzę z Gimperem, dlatego że okej, jasne, grupa docelowa dojrzewa, dorasta, ale po to oni robią cały czas nowe edycje tego Gen Z, żeby też cały czas ściągać tych, tych młodych, tych świeżych i tak dalej. Więc tak, jedna grupa dojrzewa, a druga grupa dopiero zaczyna ich oglądać, bo dopiero, dopiero uczy się poruszać jakoś po YouTubie i wybierać sobie jakichś twórców i prawdopodobnie w pierwszej kolejności sięgnie właśnie po, po Friza i Gen Z.
Tak to jest, no to te produkty też powinny ewoluować, tak czy nie?
Docelowo tak i moim zdaniem będą. Zobacz, jak weźmiesz sobie takie y, przykłady, żeby ludzie mogli łatwo sobie zidentyfikować gwiazd popu, które dzisiaj dla nas są jakby, wiesz, postaciami, które no już są osadzone w tej popkulturze.
Mhm.
Jak masz na przykład, nie wiem, Justina Biebera, czy jakąś tam Miley Cyrus, to Oni zaczynali jako takie bardzo młode gwiazdy, młode, niewinne dzieci. Albo nawet jakaś Roxy Węgiel, gdzie też o, młoda
No.
No tak.
dziewczynka, w ogóle wiesz. I teraz zobacz, że jakby schemat często jest bardzo podobny, że jakby masz...
Jemu chodzi o to, że będą ludzie dorastali razem ze swoją publiką i ja bym się zgodził, gdyby, gdyby, gdybyśmy mówili o tym, że cały czas jest oryginalna ekipa Friza i ludzie dorastają z tą oryginalną, ale po to oni robią tą fabrykę kontentu i fabrykę influencerów, żeby cały czas docierać do najmłodszego pokolenia. Więc tu to się nie zgadza. No to, to, to tak jakbyśmy mówili, że nie wiem, Justin Bieber zrobił Dom Biebera i tam osoby dziesięć lat młodsze od niego zaczynają dopiero śpiewać też od podstaw, a po roku kolejna edycja. To by się bardziej zgadzało.
Dojrzewają?
Zocha wpłacił dziesięć złotych, te od były na reaktywowanym kanale ekipy, na Genzie dalej spokojnie.
Gdzie na Zocha? Eee,
Publika się przenika, ale podpowiadam konkret.
dziękuję bardzo, a to jest akurat cenna informacja.
Yy, budzi społeczne oburzenie, że to przecież było takie słodkie dziecko i czemu ono już przestaje być dzieckiem, tylko jest niepokorne.
No.
I teraz często u takich osób, czy przy takich projektach, jak to się prowadzi wizerunkowo, w odpowiedzi na to dokręcasz wajchę kontrowersji jeszcze mocniej, że jakby w ramach wyrażenia tego buntu, żeby ta publiczność się z tobą identyfikowała, no to podkręcasz to jeszcze bardziej i wtedy widzowie mówią, tak, dobrze, bądź sobą, nie mają prawa ci powiedzieć jak ten, albo się oburzają, jedziesz na tym, to trwa jakiś czas, no i potem wchodzisz na etap, że okej, no to ta publiczność już akceptuje, że to jest trochę wyrośnięte bardziej i robisz sobie Gen Z trzy, które jest do tych młodszych i oni na przykład już nie odwalają takich akcji, a ci, co są teraz, no
Mhm.
No ale właśnie, ale to się będzie przenikać jednak, mimo wszystko. Nie wiem, dziwnie mi się słucha postawy Gimpera w tej sprawie, która jest taka, daje vibe, okej, może się bawi w adwokata diabła, ale daje vibe trochę jakby rzeczywiście e, starał się to jakoś wytłumaczyć, że ale biznesowo to jest fajne, ale to się da jakoś... E, Da się jakoś fajnie zrobić, da się to jakoś podzielić między kanały, między twórców, bla, bla, bla. Ja tu się bardziej identyfikuję jednak z postawą Rewo, który po prostu jest zdziwiony, że to wszystko ma miejsce.
to idą gdzieś level wyżej i robią dla starszych i wychowujesz kolejne pokolenia i tak to, wiesz, zobacz na przykład dzisiaj Bieber, no to dużo osób mówi, no to fajny artysta, dobre piosenki robi, jaram się, chodzą na koncerty i w ogóle.
I tak pokolenia wychowujesz, można powiedzieć.
I byli z nim przez te wszystkie etapy.
Mhm.
Wiesz, analogicznie. I tak, kurczę,
Ja wiem, że oni się często bawią w adwokatów diabła, ale tutaj, tutaj tego nie kupuję, no nie? Nie kupuję tego w tym fragmencie akurat.
nie wiem, ja tak na to
Gimper często to robi pod dyskusję i to zaznacza. No tylko, że no, nie czuję, żeby ta dyskusja tutaj była, no nie? To, to, nie, wiecie, to, to, nie jest, to nie jest jakikolwiek zarzut z mojej strony, żebyście mnie źle nie zrozumieli. To jest bardziej tak moje podejście do tego tematu, w które sobie tak w głowie i na głos z faktu, że streamuję, zderzam z podejściem Gimpera albo z argumentami. Nawet jeżeli sam Gimper się z nimi nie zgadza, to jednak je przedstawia.
Ale wiesz o co mi, ale wiesz o co mi chodzi, nie?
dajesz im pieniądze za to, żeby to zrobili i podajesz to
Że, że masz
O!
odbiorcom, wiem.
taki
To jest dobry chłopak. Młody, przystojny, inteligentny mężczyzna, bystry umysł, głowa do biznesu, nie odwaliło od kaski. Tego człowieka szanuję. A czemu się śmiejecie?
jakieś głupie żarty o
No ja szczerze ko- komplementuję.
J A G zero zero Dzianka wpłacił dziesięć złotych. Dlaczego w ogóle jest podnoszony argument biznesowy, skoro mamy do czynienia z powoli idącą demoralizacją młodych ludzi?
No plus jeden, Jagodzianka.
Żenada.
Też uważam, że to nie jest czas i to nie jest miejsce, żeby rozkminiać, jak to, jak to fajnie sprzedać i jak to fajnie zrobić, żeby, żeby podzielić kanały między te, które będą robić współpracę, a te, które pod innymi twórcami będą zakładać pampersa i w niego srać.
Ja myślę, zastanawiam, zastanawiam, zastanawiam się nad, zastanawiam się nad wnioskiem, bo ponownie mam tak, że jakby patrzę na to i nie dziwi mnie to, tylko mówię, a okej, dobra, to wykalkulowane, tu robią tak, po to, bo nic, nic im nie będzie.
Znaczy wiesz, nawet ten, nawet ten projekt Friza w więzieniu, no. No bo tak biznesowo patrzysz, tak?
Patrzę jakby tak jakby cynicznie, jakby zastanawiam się, dlaczego oni podjęli takie decyzje. Okej, widzę, że dlatego podjęli takie decyzje.
Okej, no przynajmniej zaznaczę, że...
Okej, jakie to będzie miało dla nich skutki? Takie. Jakie to będzie miało skutki społeczne? No realnie ludzie trochę powyzywają, trochę się zezłoszczą, może potem spuszczą z tonu, potem coś, będą mieć aferę.
Znaczy nie wiem, no kurde, no... Pomyślmy sobie tak, że jednak Friz w tym momencie i ludzie dookoła Friza to jest prawdopodobnie numer jeden grupa wpływu na e, dzieciaki w tym kraju, no nie? I na to, jakie te dzieciaki będą w przyszłości chłonąć treści, na to, czym te dzieciaki będą się interesować, na to, co będzie okej dla tych dzieciaków, na to, co te dzieciaki też będą naśladować, bo dzieciaki mają przecież ogromną tendencję do naśladowania swoich idoli. Tak było, jest i będzie. O ile gdybanie sobie gdzieś tam... Y jakie to ma konsekwencje biznesowe, no jest to ciekawe, tak? Pod kątem biznesowym jasne, że jest to ciekawe. Ja też lubię sobie jakieś rzeczy porozkminiać, to u nich trzeba jednak bardzo mocno patrzeć na tą kwestię moralną i kwestię tego, że cholera jasna, wyznaczacie pewien standard dla pokolenia i to pokolenie jest w was zajebiście wpatrzone, no nie? I to pokolenie będzie opierało na was swoje rozwijające się osobowości. O, Jagodka ładnie na czacie napisała. Tyle, że Gen Z i ekipa byli takim kanałem dla dzieci i młodzieży pokroju Disney Channel na sterydach, a zaczęli iść w stronę M T V z kontentem, mając nadal za grupę docelową dzieci w wieku dziewięć szesnaście. Plus jeden, Jagodka.
Nie? I tak, tak mi się wydaje, że, że to tak jest.
No ale jest też aspekt ten społeczny, który też można ocenić, nie? Że, że jest to dziwne.
Jest.
A dla mnie to przede wszystkim, ja mówię tu z perspektywy trzydziestolatka, tak? Dla mnie jest to żenujące, że właśnie dorośli ludzie wcielają się w taką rolę.
Tak. Jest, ale ja wzbraniam się właśnie nad takimi opiniami, bo ja czuję, że jak ktoś podaje nam takie treści, to on to robi po to, żebyśmy my to mówili właśnie. Że to, no bo
No nie, no ale to ja się nie zgadzam teraz z Gimperem znowu. Co z tego, że wy, czy ja, że wy, ja, czat będziemy mówili, że nam się to nie podoba, my, my i tak niczego tutaj nie zmienimy, my i tak nie jesteśmy targetem, my jesteśmy tymi ludźmi, którzy się mogą złapać za głowę i powiedzieć, co oni odpierdzielają, ale jak to wpłynie? Ja nie mam wpływu na, na to, jakie treści będą oglądali ośmiolatkowie w tym kraju. Wy też nie macie takiego wpływu, czat nie ma takiego wpływu. My sobie możemy w gronie dorosłych się pooburzać, ale nie podbijemy im popularności. Ja bym teraz mógł na każdym jednym streamie gadać o Frizie i nie podbiłbym mu popularności. Mógłbym gadać o Gen Z, nie podbiłbym im popularności, bo bym trafił do zupełnie innej grupy docelowej, chyba że kompletnie bym się przestawił tylko i wyłącznie na to, no to może też by mnie jacyś młodsi widzowie zaczęli oglądać i szukać u mnie nowych informacji o aferkach w tym środowisku. Tak szczerze, czy jesteś chętny do zgrzytu?
Naturka w ogóle.
A jeszcze nie teraz.
Kiedyś nawet była taka propozycja, ale kiedyś, kiedyś na pewno, ale to jest tak jak z Imponderabilią, no nie? Jak, jak się najpierw pojawiła opcja, żeby wystąpić w Imponderabilii, no to, no nie wiem, to nie był ten dobry moment. A potem minął ponad rok i jakoś tak wyszło turbo naturalnie, że poznałem się z Karolem, pogadaliśmy trochę, zobaczyliśmy, że się, że się klei, jest jakaś chemia i wtedy rzeczywiście ta Imponderabilia wyszła tak bardzo organicznie. Ja chyba z perspektywy wieku myślę, że to jest ten tryb, w jakim chciałbym, jak już to, jak już co, to współpracować po prostu z innymi ludźmi, że im bardziej to organicznie jest, naturalnie, nie wiem, jakbyśmy przy jakiejś okazji pogadali, porozmawiali, zobaczyli, jak się, jak się klei ta rozmowa, czy, czy się dogadamy, czy w ogóle mamy wspólne tematy, czy to będzie tak, że ja muszę siedzieć i słuchać o tematach, które mam w dupie i chcę wyjść, e, albo ja zaczynam gadać o tematach, które oni mają w dupie i nie chcą ze mną siedzieć, no to to nie ma sensu, no nie, więc to by musiało, to by musiało po prostu organicznie. Ja jestem przedstawicielem starego pokolenia i najchętniej bym osobiście się przekonał face to face, poza kamerami, czy, czy jest jakakolwiek chemia, no nie? Czy jest jakakolwiek chemia rozmowy oczywiście, no nie będziemy się tam całować prawdopodobnie.
Oh my!
Aczkolwiek, cóż, szczęśliwi są błogosławieni przez życie, czy jakoś tak. Wymyśliłem właśnie to powiedzenie. Ale mimo wszystko z reguły jest tak, że jak jednak z kimś się dograsz na polu prywatnym, to, to pole takie poprowadzenia czegoś razem będzie tysiąc razy fajniejsze i dla tych osób, i dla, i dla widzów. No, gdybyśmy z Karolem zrobili to w pierwszej okazji, kiedy się pojawiło, pojawiła się ta opcja, to myślę, że nie spodobałoby wam się. Byłoby niezręczne, ja bym się spinał, Karol by nie wiedział, od której strony mnie zagadać, zacząłby rzucać jakieś durne pytania, na które ja bym nie miał ochoty odpowiadać i gówno, a nie wywiad. A tak to dostaliście w sumie wywiad dwóch ludzi, którzy już się trochę poznali, ale zostawili sobie niedosyt na tyle, żeby jednak tą rozmowę pociągnąć, potestować, na ile można przy sobie żartować i tak dalej, dopiero przed kamerami.
Wiesz, może być też tak, jak tam byłem na próbie miłości, to wiesz, gadaliśmy,
Powinni zrobić odcinek, jak Rewo wyciąga wujowi Grześki tyci z pomiędzy palców u stóp. Time out, dziękuję. Ale typowy.
ale też w kontekście tego, jak influ mają sprane głowy, tego typu, że ja...
No to jest...
Wielka bitwa Lidla i Biedronki. To jest to, co chcę jeszcze u nich usłyszeć.
Tylko byłem zaskoczony, bo ludzie różne produkty dostawali. Ja dostałem na przykład odnośnie tulipanów, że w poniedziałek w Biedronce bukiet dziesięciu tulipanów sześć dziewięćdziesiąt dziewięć bez aplikacji, a w Lidlu jeden tulipan w przeliczeniu drożej o dwadzieścia osiem procent niż w Biedronce.
O.
<laughs> Bukiet piętnastu tulipanów trzynaście czterdzieści dziewięć
Ktoś gdzieś napisał komentarz, że zabawnie będzie, jak się okaże, że to jest jedna, jednego właściciela, albo wyobraźcie sobie, że obie, oba działy marketingowe, co jest bardzo prawdopodobne, dogadały się, że hej, zróbmy taką wspólną akcję i teraz odpalają szampany, jak bardzo to wiraluje. Prawdopodobnie tak, na mój gust na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest wspólne działanie marketingowców z Lidla i z Biedronki. Dlaczego? Bo gdyby coś takiego zostało zrobione spontanicznie, To już dawno baliby się pozwów, że nie wolno, że konkurencja. To tak nie działa, uwierzcie. Trochę gadałem w swoim życiu z dużymi korporacjami. To naprawdę tak nie działa, że oni na spontanie będą robić tak, że, że sobie wjadą nawzajem na brand. Nie wolno czegoś takiego robić. Ogromnie większa szansa jest na to, że specjalnie dwa, dwu, dwa działy marketingowe się dogadały, że zrobimy razem akcję, zwiralujemy, każdy będzie dzisiaj gadał o Biedronce i Lidlu, każdy będzie chodził albo do Biedronki, albo do Lidla i tym jasne, w pewien sposób podzielimy między, po, podzielimy między sobą klientów, ale ci klienci nie pójdą do innych marketów, bo będą uderzać do naszych. To nie jest kącik konspiracyjny, to jest prawda. Jestem przekonany, że tak było. Tak działa marketing, moi drodzy. No ale jaka to jest zmowa, no? To nie jest technicznie rzecz biorąc zmowa. No wiesz, no tak jak masz y, bardzo dużo, nie, kupujesz sobie jakiś napój i masz jakąś grę pod to podpiętą. Bardzo często tak jest. No takie rzeczy się robi. Kurde, no nawet jak sobie te pączki posprzedają na stracie, czy parę innych rzeczy, to to im robi taki marketing, żeby normalnie osiągnąć takie zasięgi swojej kampanii, by musieli pewnie wydać dziesięć razy tyle, niż, niż obcinając cenę tych pączków. Imo i Lidl i Biedronka na tym korzystają straszliwie mocno. I jeszcze fajny wizerunek sobie robią, że się tak starają o klienta, że są w stanie sprzedawać rzeczy na stracie. Dlatego ja tak mocno podejrzewam, że to jest jakaś wspólna akcja marketingowa. A wręcz zdziwiłbym się, gdyby nie było.
Ale no nie, nie widziałem tam kompletnie od początku nic nielegalnego, a ludzie próbowali w to uderzać. Czy to
Pomyślcie sobie, ile oni by musieli zapłacić wszystkim możliwym ludziom z mediów, programom telewizyjnym, ile reklam stawić na AdSense'a i tak dalej, żeby osiągnąć taki sam zasięg, jaki teraz osiągnęli, obniżając ceny na jeden dzień. No a druga sprawa, tak jak Hestia pisze, pojechałem po pączki, kupiłem dezodorant. Jak byłem na studiach, to taki motyw był popularny, że na przykład jakieś restauracje bardzo mocno się promowały w ten sposób, że śniadania były śmiesznie tanie i wszyscy studenci ustawiali się w gigantycznej kolejce, żeby kupić śniadanie za dziewięć złotych, które było olbrzymie i do tego była kawa, bo było w cenie kawy śniadanie. To było przepyszne śniadanie, za które normalnie w tamtym momencie zapłaciłoby się jakieś dwadzieścia pięć złotych. Po cenie standardowej, razem z kawą, co najmniej dwadzieścia pięć złotych, a nawet może z trzydzieści. A płaciliśmy po dziewięć dziesięć złotych, dlatego, że oni po prostu sprzedawali to na niespecjalnie... Tak, Aioli, głównie chodzi o Aioli, ale było więcej miejsc. E, a, no ja miałem najbliżej do Aioli i wielokrotnie skorzystałem z tego śniadania w Aioli za grosze. Ale ludzie chodzili też do innych miejsc, e, bo bardzo dużo miejsc robiło właśnie ten model biznesowy. I na czym to polega? Nawet jak nie zarobią na śniadaniu, to do tej pory ja pamiętam to miejsce, ja kojarzę, że to miejsce ma dobre jedzenie i teraz jak już mam możliwość zapłacić za obiad, to jest spora szansa, że zapłacę za obiad tam, bo lubię ich smaki na przykład. Więc oni sobie y, że tak powiem, nie zarabiając na tych śniadaniach, pewno lecąc na zero albo na lekkiej stracie, zrobili reklamę, która sprawiła, że wychowali sobie całe pokolenie lojalnych konsumentów, klientów. Przecież ja nie mówię, że zmowa handlowa, Chryste Panie, wspólna akcja marketingowa, to nie jest jeszcze zmowa. Jestem.
Jakoś sprzedać te produkty, ale
Żeby Dzień Święty święcić, proszę państwa, Pączuch Boży.
grupę odbiorców, bo tak wyszło. Skrajności.
A z czym?
Z czym ryj?
Wiesz co? Ten jest konkretnie rozmaryn, słonina smażona i pieprz. Ciekawe połączenie. Lukrem polany, żeby było słodko-słone.
Czyli
Czemu wy piszecie, że pyszne? No nie, zażartowałem, jest z różą po prostu. Zwykły pączek. Ale przeraża mnie to, że pierwsze reakcje i na Twitchu, i na YouTubie było mm, ale pyszne. <laughs> No nie mówcie, żebyście to zjedli. Dobra, idziemy dalej.
A Biedronka jest
Nasłuchaliśmy się. Trochę zgrzytu, dawno nie słuchaliśmy niczego w zgrzycie, ale mili państwo, trzeba coś ciekawego w końcu obejrzeć.